Alicja Druzgała. Wiek zawsze młoda. Bojków koło Gliwic. Mama Agatki i Maksia, żona Marcina, synowa Zbyszka. Za kierownicę ciężarówki trafiła przez olśnienie.
Jak mnie olśniło, że ja przecież dam radę, że jest Marcin, który zawsze mnie przyuczy, teść, który mnie przyuczy, no to przecież to nie będzie jakaś filozofia ciężka, trzeba tylko pokonać lęk przed gabarytem. No i tak też postanowiłam, zrobiłam. No i się w tym odnalazłam. Ci nasi stali klienci wiedzą i dla nich to nie jest nowość. Wręcz przeciwnie, nawet dzwonią i nieraz mówią, że chcą, żebym to ja przyjechała. Natomiast nowi klienci, tacy yy, powiedziałabym, nie ciężarowi klienci, to są w ciężkim szoku. Powiedziała, że to ci panowie z tych małych samochodzików doznają większego szoku niż przyjeżdżam po y, samochód ciężarowy czy po autobus gdzieś i ja wysiadam y, z kabiny po stronie kierowcy. I dla tych kierowców dużych aut nie jest to dla nich szok, traktują mnie jak kolegę. Przeważnie jest tak, że jak się przyjeżdża po takiego y, małego Citroena, to pan y, Zenek jest w szoku i mówi, że wyobrażał sobie, że przyjedzie po niego mężczyzna i czy przypadkiem nie mógłby zmienić tej lawety na kogoś z mężczyzną, no bo kobieta niestety chyba jest nieodpowiedzialna na tym stanowisku. Ale jak przyjeżdżam znowu po panie, które siedzą w takim Citroenie, to są przeszczęśliwe, bo w tym momencie nie mają takiego poczucia, że one sobie z czymś nie poradziły, że przyjedzie jakiś pan, który je wyśmieje, a tutaj jakaś drobna usterka. Więc są zadowolone i w tym momencie odczuwam taką kobiecą solidarność, że fajnie, że przyjechała po mnie babka, bo ja mam po prostu jakąś pierdołę, a mąż by z tego zrobił wielką aferę, burę, że sobie nie poradziłam. Tak, ten samochód odmalował Patryk, to jest mój szwagier, brat mojego męża, Marcina. I Patryk, jak malowaliśmy te poprzednie nasze auta i obserwował artystów, którzy z zewnątrz przyjeżdżali do nas, to on odkrył w sobie jako piętnastolatek taką rękę, że on też może, chciałby to robić. Jak kupiliśmy to podwozie, to Patryk sam zaoferował, że chce pomalować ten samochód i to jest takie nasze dzieło i wykonanie zewnętrzne, i w środku, i to, że to stworzyli Druzgałowie łącznie z aerografem. Miłe jest, kiedy na przykład jedziemy po jakąś ciężarówkę do Torunia, stajemy na chwilę gdzieś właśnie na parkingu i przychodzi do mnie ktoś i mówi, że był w Opolu i widział to auto, ale nie miał odwagi podejść albo nie było nas przy samochodzie i był pozamykany i czy on by mógł właśnie teraz to nadrobić. Ci pasjonaci ciężarówek, to jak gdzieś nas spotykają, to y, zaczepiają tak pozytywnie i to jest fajne. I za to dziękuję Mastertruckowi, że mogliśmy tam zaistnieć i się pokazać. Dzięki temu, że te samochody wyglądają jak wyglądają, to jest dla nas reklama. Y, przechodnie zatrzymują się, zawieszają na chwilę oko, Zapamiętują napisy, które na tym samochodzie są, kojarzą auto z firmą, bo moja branża to jest specyficzna branża. Ja przyjeżdżam gdzieś, na przykład do Macedonii. Tak było miesiąc temu. Przyjeżdżam po autobus, zabieram go, ładuję, odpauzuję się, jedziemy z powrotem. I ja wiem, że ja jestem za parę dni w domu i, i mam wolne, zajmuję się czymś innym. Natomiast kiedy były takie momenty, że myśmy zjeżdżali właśnie do firmy, przepakowaliśmy tylko samochód, przepakowaliśmy torby i jechaliśmy dalej, no to powiedzmy, że po dwóch tygodniach ma się dosyć takiego wyczerpania. Musiałam nabrać dystansu i pokory yy, i takiego czasu, że ciężarówką nie wolno się spieszyć i jest to dobre. Do tej pory stosuję i nigdzie się po prostu nie spieszę. Wydaje mi się, że zawsze dojeżdżam do celu bezpiecznie, nie mam obdartych kół. I też po prostu jest dla mnie to y, spokojne. Nie stresuję się, y, wręcz przeciwnie, jak siedzę właśnie za kółkiem, to wszystkie takie y, sprawy biurowe, ferwor codzienny przemija. Ja się w samochodzie relaksuję, podziwiam widoki, skupiam się na drodze. I to jest, i to jest to coś, co sprawia mi wielką radość i wyciszenie. Także jak ktoś jest nerwowy, to polecam jazdę tirem. <laughs>